James Hewitt, postać znana z bliskich relacji z księżną Dianą, niedawno wypowiedział się na temat konfliktu między książętami Williamem i Harrym. Z jego perspektywy, Diana z pewnością byłaby zasmucona, widząc swoich synów w takim rozdźwięku. Hewitt sugeruje, że Diana, znana ze swojego zaangażowania w rodzinne relacje i miłości do swoich dzieci, prawdopodobnie podjęłaby wszelkie możliwe kroki, aby pomóc im znaleźć wspólny język i zakończyć spór. Analiza ekspertów dotyczących przeszłości Diany i Karola rysuje obraz skomplikowanych i trudnych relacji w rodzinie królewskiej. Księżna Diana i Karol mieli problemy od początku swojego małżeństwa, częściowo z powodu emocjonalnego zaangażowania Karola w związek z Camillą Parker Bowles. Diana, czując się osamotniona i niedoceniana, szukała pocieszenia poza małżeństwem, co ostatecznie doprowadziło do jej głośnych romansów, w tym z Jamesem Hewittem. Relacja z Hewittem była jednym z najbardziej emocjonalnie znaczących związków Diany, co zostało potwierdzone przez nią samą w wywiadzie dla Panorama. James Hewitt, mimo kontrowersji wokół swojej osoby, w tym nieustających plotek dotyczących ojcostwa księcia Harry'ego, które sam wielokrotnie dementował, nadal pozostaje postacią, która była blisko Diany w ważnym dla niej okresie. Hewitt, widząc obecne napięcia między synami Diany, wyraża przekonanie, że księżna zrobiłaby wszystko, aby przywrócić harmonię w ich relacjach. Jego słowa mogą być postrzegane jako próba zrozumienia i zinterpretowania, jak Diana mogłaby zareagować na obecną sytuację, bazując na jej znanej trosce o dobro swoich dzieci i jej dążeniu do tego, by rodzina była zjednoczona i szczęśliwa. Spekulacje dotyczące przynależności rodzicielskiej księcia Harry'ego do Jamesa Hewitta są od lat tematem wielu kontrowersji. Mimo że Hewitt i księżna Diana rozpoczęli swoją znajomość dwa lata po narodzinach Harry'ego, podobieństwo fizyczne między Harrym a Hewittem przez lata podsycało plotki. James Hewitt stanowczo zaprzeczył tym doniesieniom, podkreślając, że jego związek z Dianą zaczął się już po narodzinach księcia. Rozłam między książętami Williamem i Harrym nasilił się po tym, jak Harry opuścił Wielką Brytanię i otwarcie wyraził swoje niezadowolenie z życia na królewskim dworze w serii wywiadów i produkcji dokumentalnej na Netflix. To publiczne wyrażenie frustracji i różnice w podejściu do życia i obowiązków królewskich skomplikowały ich stosunki, które, jak sam Harry wspomina, nigdy nie były proste, nawet przed jego wyjazdem.
James Hewitt, mówiąc o tej sytuacji, wyraził przekonanie, że Diana zrobiłaby wszystko, aby jej synowie się pogodzili. Jego słowa podkreślają głęboką rolę, jaką Diana mogłaby odegrać w życiu swoich synów, gdyby nadal była żywa. Wypowiedzi Hewitta na antenie Good Morning Britain rysują obraz kobiety, która była głęboko zaangażowana w dobrostan swoich dzieci i która z pewnością odczuwałaby ból, widząc ich wzajemne napięcia. Takie komentarze nie tylko przypominają o skomplikowanych relacjach w rodzinie królewskiej, ale również rzucają światło na to, jak przeszłe i obecne relacje rodzinne mogą wpływać na publiczną percepcję członków rodziny królewskiej. Dyskusje te są ważne nie tylko dla zrozumienia ich osobistych doświadczeń, ale także dla ogólnego obrazu monarchii i jej przyszłości.